Biodro trzaskające. Miejscem zabiegu jest boczna powierzchnia stawu biodrowego, okolice krętarza większego. Efekty działania terapii falą uderzeniową. Działanie przeciwzapalne i przeciwbólowe, poprawa mikrokrążenia w aplikowanym obszarze, przyspieszenie metabolizmu i przebudowy tkanek poddanych działaniu, pobudzenie procesów regeneracyjnych i naprawczych, zmniejszenie napięcia mięśniowego. Terapię wykonujemy aparatem do fali uderzeniowej Rosetta firmy Bardomed. Dobór parametrów i metodyka zabiegu. Częstotliwość od pięciu do siedmiu herców, poziom mocy power trzy do czterech, co odpowiada ciśnieniu około dwa i pół bara. Liczba uderzeń dwa tysiące sto do dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt. Liczba zabiegów od czterech do sześciu. Częstotliwość zabiegów co pięć do dziesięciu dni. Rodzaj aplikatora duży. Palpacyjnie wyszukujemy miejsce przeskakiwania głowy kości udowej. Następnie nanosimy żel sprzęgający na obszar aplikacji. Zabieg rozpoczynamy od wcześniej zlokalizowanego miejsca patologii. Aplikację możemy rozszerzyć na cały obszar stawu biodrowego.